Siemka, akurat się udało. Oto jest ostatnie ujęcie Hanny, jakie widzicie u mnie na kanale i u mnie w domu, ponieważ w tym momencie dostanie kostkę ochotki. Bardzo proszę, żeby ją czymś zająć na chwilę, żeby tutaj ładnie popozowała, ponieważ tak jak mówię, to jest ostatnie ujęcie. Dosłownie za te 3 minutki, 4 jak zje, będę ją pakował. Będę ją pakował i tak jak mówiłem, jedzie do Zowitka, do sklepu zoologicznego, gdzie już tam zostanie, to będzie jej nowy dom. Wiem, jej rodziców tam kupiłem. Tej Hanny, znaczy rodziców kupiłem tam u pana Witka. Jakiś czas, no udało mi się rozmnożyć Hanny. To jest efekt tego, zostawiłem sobie sentymentalnie jednego tego blecherka i w tym momencie właśnie to jest te ostatnie ujęcie takie pożegnalne. Bardzo ogromny sentyment do tej mojej rybki, ale niestety na miejsce, gdzie się teraz będziemy z małżonką przeprowadzać, nie będzie miejsca na takie duże akwarium póki co przez jakiś czas. Będę miał jedno, ewentualnie dwa małe z tymi bojownikami. Też dzisiaj, teraz jak będę jechał Hannę zawieźć, to wezmę od razu te samice dla bojownika i może jeszcze tam jakichś kirysków dokupię, żeby pod nie coś się działo w tym małym akwarium troszkę więcej, żebym miał wam co pokazywać. A więc ja teraz zbieram się, pakuję rybę i widzimy. Dla was to znowu będzie mrugnięcie oka i widzimy się za chwilkę w akwarium bojownikowym, ponieważ tam sobie będziemy dzisiaj jeszcze wpuszczali te samice i tak dalej. No tylko chciałem wam tak właśnie pokazać krótko ostatnie karmienie domowe i ostatnie ujęcie mojej blecherki. To będzie dla mnie bardzo sentymentalna chwila, będę sobie potem wracał do tego filmiku. Chociaż tyle fajnie, że akurat teraz współpracuje ze mną bardzo fajnie, że nam się ładnie tutaj do kamery pokazuje. Dobra, dziękuję bardzo. Widzimy się wieczorem przy akwarium z bojownikami.
No, mówiłem, dla was to będzie mrugnięcie oka. Jest już trochę późno, ale bardzo chciałem wam dzisiaj dać ten filmik, żebyście mieli. Jest pożegnanie Hanki. Hanka już jest oddana. Jest w dobrych rękach w sklepie zoologicznym. Mała zmiana, jak widzicie, na tylnej szybie jest teraz zbiornika grzałka zmieniona z tego dużego do tego małego przełożona. To jest duża <laughs> grzałka, totalnie nie na taki mały baniaczek, ale przełożyłem ją na razie, ponieważ ona ma termostat, a ta malutka grzałeczka, którą tutaj miałem w tym baniaczku, zawyżała mi cały czas, podnosiła mi za bardzo temperaturę wody niż chciałem. Nie ma żadnej regulacji tam na tej malutkiej grzałeczce. To też stąd ta zmiana. Podjadę sobie do sklepu na tygodniu i kupię inną małą grzałeczkę, ale póki co wsadziłem tutaj tą dużą. No to już nawet nie chodzi o to, ona jest praktyczna, ona mi tą wodę będzie nawet dobrze, szybko ogrzewać i tak dalej. Chodzi tutaj głównie o ten termostat. Tam <clears throat> ja chcę mieć w akwarium 25 stopni, a tamta grzałka mi cały czas do 27 stopni rozgrzewała wodę. I za każdym razem jak sprawdzałem, to jest 27 stopni, a ja chcę mieć takie, że tak powiem, tak jak powiedziałem, 25. Więc ustawiłem sobie tą na 25 stopni i tą dużą i wsadziłem ją do tego akwarium, więc za chwileczkę, znaczy za chwileczkę, no jest wieczór, więc za całkiem niedługo ta temperatura wody sobie spadnie i tutaj te 25 stopni już będziemy trzymali. Są tutaj kiryski, widzę dwa, widzicie je tutaj są, na przedniej szybie się prezentują. Rudy jest, jak widać dzisiaj było jedzone. Chciałem, żeby był spokojniejszy, ponieważ... A, i ślimak mi się zrobił tam z tyłu, widzicie go, tam jest ślimak. Więc też się znikąd, że tak powiem, ślimaki pokazały. O co chodzi? Co dzisiaj mam przygotowane? Oprócz pożegnania Hanki mam tutaj pojemniczek. Już Wam pokazuję. Tutaj pojemniczek. Mamy tam kolejne dwa kiryski, tylko to jest inna odmiana, już nawet nie pamiętam, będę u gościa w sklepie, to podpytam się, co to tam ostatnio za kiryski wziąłem. Wiem, że ty mam pstre, a tamte to są spiżowe. No mam dwa kiryski, były trzy kiryski pstre i one tu powinny być. Na ten moment widzę dwa na przedniej szybie, jak gdzieś trzeciego wypatrzę, to powiem, ale ani ciała nie <laughs> widzę, ani ryby, więc No gdzieś tam może jest. Nie będziemy się nad tym teraz rozwodzić. Mamy dwie samice bojownika dla naszego przyjaciela. Chciałem wam je pokazać. Więc zrobimy sobie z góry. Tutaj dobre światło, mam nadzieję, gdzieś znajdziemy. Zrobię z góry wam widok. Mam tutaj przygotowane dwie samice bojownika. Jest to ta taka właśnie czerwono-biała i ta niebiesko-czarna. Są dwie samiczki i są dwa kiryski spiżowe. I tutaj sobie dzisiaj, tylko dobrze z powrotem, kurczę, ustawię ten. Więc tutaj sobie dzisiaj je, no nawet się nie będę pierniczył z tym, tylko po prostu je tutaj dam powolutku te rybeczki. A odleję trochę wody, bo nie chcę tak dużo sobie dolewać wody. Ok. I robimy powolutku zarybienie. Kiryski poszły, pierwsza samica, druga samica. Dobra, szybko, szybko. Co się tu dzieje? O, od razu się zainteresował przyjaciel, aż sobie teraz na chwilę usiądę. Na pewno będzie ganiał na początku. To jest, za każdym razem wygląda to tak samo. Samice są w nowym środowisku. I nie wiedzą, co ze sobą robić, mają podwójny problem. Kurde, ten się nażarł dzisiaj, ja pierdzielę, ale się stroszy, patrzcie go. Więc teraz będzie, że tak powiem, atakiren. No, za każdym razem to tak wygląda. Zauważył je, totalnie nie nastrasza się na nie. O, teraz zauważył tą niebieską, ją pogoni zaraz. A jednak nie odpuścił. Doszły dwa kiryski. Gość się stroszy co chwila. Jeży się, o. Gania, ale jakoś tak niewybitnie jakoś je atakuje. Tylko straszy tutaj z tego, co widzę. O, teraz możecie podziwiać samicę i naszego pięknego czerwonego bojownika, który nam tutaj daje we znaki, ale tak widać, że straszy, stroszy się na nie, pokazuje się, prezentuje. Zobaczcie, on się tutaj normalnie prezentuje jakby.
Zobaczcie, jakie ona ma kolory, tutaj doskonale ją widać. Są dwie te samiczki na razie. Wziąłem dwie ze względu na to, że wiem, że każdy bojownik jest inny. Może być bardziej agresywny lub mniej agresywny. A może być też tak, że samice będą bardziej agresywne wobec samca. No póki co, co zauważam? Zauważam, że samice tutaj nie są jakoś wybitnie agresywne. Samiec się prezentuje. Tak bardziej to wygląda niż nie jak atak, a bardziej, o zobaczcie, widzicie? Bardziej jako takie prezentowanie się swoich wdzięków i tak dalej. Mam nadzieję, że tutaj nie padną te samice. Znaczy, że on nie będzie wobec nich na tyle agresywny. On się schował za liściami akurat. O. Że nie będzie wobec nich na tyle agresywny, żeby je zabić. Na pewno będzie je ganiał na początku, aż się nie przyzwyczai. One też muszą osiągnąć dojrzałość płciową, czyli musi im się ta kropeczka na brzuchu pokazać. Wtedy będą już gotowe do rozrodu. Nie wiem, co jeszcze powiedzieć. No, kiryski to tam najmniejszy problem, bo to bardziej, tak jak mówię, to chodziło tylko o to, żeby na dnie tam się coś działo i żeby po prostu one mi tam pucowały cały czas te dno i żeby też to akwarium nie było takie nudne, że tylko tutaj bojowniki, więc żeby też po dnie coś się działo, więc mamy trzy kiryski, a są wszystkie trzy, już widzę, że są wszystkie trzy, bo dzisiaj wpuściłem dwa spiżowe, a ostatnio mieliśmy trzy pstre i teraz widzę, że są wszystkie, więc tutaj jakby w akwarium nie ubyło ani jednej ryby. Temperatura na ten moment to jest 27 stopni Celsjusza. Chcę zbić do 25. Nie chcę 27, to jest troszeczkę za dużo. Za każdym razem to mówię, nie interesują mnie opinie, że tyle i tyle, tyle. Ja to zawsze robię w taki sposób i tak jest zawsze odpowiednio, jeśli chodzi o bojowniki. O, tutaj ją tamtą czerwoną próbował dziabnąć. Tą gania mocno, ale tamtą dziabnął, tamtą czerwoną. No może tam mu się bardziej spodobała. No nic, damy im teraz czas, już jest późno, więc ja teraz jakby światło i filtr włączyłem na potrzeby nagrania tego, bo naprawdę chciałem wam wrzucić ten filmik i z Hanną i z tym, więc ja im dam teraz spokój i jutro po prostu, jutro nie, pojutrze sobie zrobimy karmienie i zajrzymy do nich. I wam oczywiście wrzucę taki króciutki filmik, jak to wygląda na ten moment, czy samice <laughs> przeżyły po prostu, czy nie tutaj starcie z samcem. No, jeśli je będzie naprawdę bardzo mocno tutaj ganiał i tak dalej, no to No to mogą tego, no tutaj już mocno teraz je atakuje, dlatego chcę im zgasić te światło i dać im trochę spokoju. No jeśli padną, no to pojedziemy po następne i do skutku. Ostatnio też tak to było metodą taką robione. No niestety, no tak to w naturze wygląda i na to się nic nie poradzi, no do momentu, aż one po prostu tutaj nie znajdą wspólnego języka i nie da im spokoju, no to tak to będzie wyglądało. Albo je zamęczy, albo się przyzwyczai i coś z tego będzie, nie? Póki co damy im spokój. Dzięki i w takim razie widzimy się za jakieś 2-3 dni. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Mam nadzieję, że nie będzie trzeba zmieniać samic, tylko że jakoś to pójdzie. Narazka.